Woda kapie, mniej więcej 2-3 kropelki na 2 sekundy. W zbiorniku mieliśmy 50 litrów miodu. Wykapało niecałe 1,5 litry wody, więc zgodnie z obliczeniami mamy zawartość wody w miodzie na poziomie około 17,3%, więc możemy wyłączyć maszynę i spuścić miód do wiader. Widzimy, czysty, klarowny. Zapraszamy. Mamy małe maszyny dedykowane dla małych pszczelarzy i nowość, dużą maszynę 120-litrową dedykowaną dla dużych pszczelarzy.